Dzień dobry, witam Państwa ponownie z Forum Wizja Rozwoju. Artur Kiełbasiński, Dziennik Bałtycki i Strefa Biznesu. A moim gościem jest pan Arkadiusz Urban, prezes Krajowego Zasobu Nieruchomości. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie prezesie, ja zacznę od pewnej prowokacji czy pytania trudnego, bo socjologicznego. Dlaczego Polakom wmówiono, że tylko własność nieruchomości jest dobra? A może nie wmówiono, tylko stan faktyczny był taki, że wszyscy gonili za własnością?
Ja myślę, że poziom własności Polaków jest w ogóle bardzo niski i to na pewno też warunkuje to. Nie możemy się porównywać z bogatymi krajami Zachodu, gdzie ten poziom własności jest na bardzo wysokim poziomie, a i też poziom zarobków jest zupełnie inny, umożliwiający inną mobilność tych osób. Dość łatwo sobie wyobrazić sytuację, w której każdy, kto chociażby wyjeżdża na emigrację do Stanów Zjednoczonych, za zwykłą, normalną pracę, nie żadną wyszukaną, jest w stanie wynająć bardzo przyzwoite mieszkanie, czy nawet dom. A u nas jest to ciągle niemożliwe i nierealne. Stąd ja myślę, jest ten główny problem. Po pierwsze, rynek nieruchomości jest u nas nienasycony i ciągle tych mieszkań mamy za mało. A po drugie, no jest oczywiście też jakieś psychologiczna chęć posiadania pewnej własności, co jest naturalnie zrozumiałe. Ja akurat nie widzę tutaj nic złego w tym, że <clears throat> Polacy potrzebują tej własności, co w przypadku zakładania rodzin, stabilizacji życiowej jest bardzo istotnym elementem, co do tego nie ma wątpliwości. Młodzi ludzie są bardziej elastyczni.
Ale właśnie w przypadku mobilności pracowników. Dzisiaj pracuję w Gdyni, jutro w Warszawie, za 3 lata we Wrocławiu. Ta własność nie staje się obciążeniem. Dobry rynek wynajmu byłby bardzo atrakcyjnym remedium czy narzędziem właśnie wspomagającym mobilność pracowników.
Z pewnością tak, natomiast ciągle brakuje też i odpowiedniego poziomu zarobków, a z drugiej strony odpowiednio niskich czynszów.
No właśnie ten rynek nie funkcjonuje. I jak zmienić tę sytuację? Czy to jest przestrzeń aktywności dla samorządów, na przykład większa aktywność TBS-ów? Jest wiele samorządów, które przez ostatnie 20 lat nie wybudowały żadnego mieszkania komunalnego, chociaż trudno w to uwierzyć. Polakom trochę wmówiono, że mieszkanie komunalne to gorsze mieszkanie, chociaż tak naprawdę wcale tak nie musi być.
Nie, oczywiście tak nie musi być, chociaż z drugiej strony muszę powiedzieć jako były samorządowiec, że mieszkania komunalne są bardzo dużym obciążeniem dla budżetu miast. <clears throat> Większość miast dzisiaj ma nadpłynność, jeżeli chodzi o inwestycje. Ilość pieniędzy, jakie rząd skierował na inwestycje i również mieszkaniowe, jest tak duża, że w zeszłym roku było 27 miliardów nadwyżki budżetowej w samorządach. Z drugiej strony <clears throat> samorządy mówią, że nie mają środków na bieżącą działalność, bieżące utrzymanie. Ja muszę powiedzieć, że jak byłem burmistrzem, miałem dwa budżety de facto. Jeden budżet normalny, a drugi, który w całości konsumował, dokładnie identyczny, w całości konsumowały mieszkania komunalne. <clears throat> Sprzedanie tych mieszkań za przysłowiową złotówkę ożywia nie tylko rynek nieruchomościowy, ale z drugiej strony uwalnia te pieniądze, daje pieniądze tym samorządom na zupełnie inne cele.
Daje oddech samorządowi.
Więc ja nie jestem takim znowu zwolennikiem <clears throat> mieszkań komunalnych, które są z czasów trochę innych i inaczej były skonstruowane i pomyślane. Myślę, że forma mieszkań, którą my proponujemy dzisiaj, mieszkań na wynajem z opcją wykupu, jest to, czego oczekuje rynek, czego oczekują Polacy. Bo ci, którzy będą chcieli je wynajmować, to będą je wynajmowali. Ci, którzy będą chcieli ostatecznie je wykupić po okresie kredytowania, będą mogli je wykupić. To jest również produkt kierowany dokładnie dla tej grupy, która dzisiaj się poszerza coraz bardziej, czyli dla osób, które nie mają zdolności kredytowej. Dzisiaj osoby, które nie mają zdolności kredytowej, ich wzrost nastąpił na poziomie 70% nawet w niektórych miejscach. A z drugiej strony mamy bardzo wiele osób, które nigdy nie będą w stanie wejść w mieszkania komunalne, bo mają za wysokie zarobki, a za małe, ażeby uzyskać kredyt. I znalazły się trochę w takiej szarej strefie. I ta szara strefa się w ostatnich miesiącach poszerza coraz bardziej.
A panie prezesie, w takim razie, jeżeli tutaj rola samorządów jest ograniczona tymi kwestiami finansowymi, kto powinien budować te mieszkania na wynajem? Spółdzielczość też ma taką nie za dobrą może passę, chociaż nie do końca jest to uzasadnione, ale ludzie na myśl o spółdzielni teraz zakładać spółdzielnię wydają się być zdziwieni. Zakładać spółki, zakładać TBS-y, organizować się w inny sposób?
Spółdzielnie wymagają przede wszystkim reformy, której ciągle nie ma i czekamy na tą reformę, żeby spółdzielczość została uruchomiona na zupełnie innych zasadach. No, możemy tutaj dać przykład z jednej strony przedwojennych spółdzielni, albo chociażby tych, które działają w Niemczech i które się bardzo dobrze sprawdzają.
To są pełnoprawne podmioty na rynku, bardzo sprawnie zarządzane, a jednocześnie oparte na osobistym uczestnictwie, a nie na kapitale.
Tak jest. Dokładnie tak. A druga forma, która według mnie jest dzisiaj dostępna na rynku i ona zaczyna działać, to są właśnie społeczne inicjatywy mieszkaniowe, które tworzymy jako Krajowy Zasób Nieruchomości z gminami. W ciągu roku działalności to obrazuje zainteresowanie i ono nie słabnie, ono rośnie. Zainteresowanie gmin. Mamy już ponad 350 gmin w tym programie w 30 spółkach z wolumenem około 30 tysięcy mieszkań i to w ciągu roku. Oceniamy, że właściwie co druga gmina w Polsce mogłaby być w tym programie, czyli około 1000-1200 gmin byłoby to z wolumenem około 100 tysięcy mieszkań, co przekładałoby się wtedy na circa 10 tysięcy mieszkań oddawanych rocznie. No oczywiście jak będzie nas mniej, to też będzie to 10 tysięcy, tylko program będzie krócej trwał. Chociaż oczywiście nie można wykluczyć, że w dłuższej perspektywie on będzie się dalej rozwijał, no bo spłata kredytu będzie trwała 20-30 lat i w tym czasie każda społeczna inicjatywa może podjąć kolejne jakieś inwestycje. Ale tak czy owak, jeżeli zakładamy, że Już dzisiaj będzie to około 10 tysięcy mieszkań rocznie, to wydawać by się mogło, że to nie jest dużo na tle całego rynku, tylko że rynek to są nie tylko firmy, ale to są inwestorzy prywatni. I jeżeli mówiliśmy do tej pory, że było 220 tysięcy mieszkań oddawanych, dzisiaj to może być 180 tysięcy, to <clears throat> na tym tle nie ma żadnego inwestora ani indywidualnego, ani instytucjonalnego, który oddawałby czy inwestowałby rocznie w 10 tysięcy mieszkań. Ta forma może być jedną z najbardziej takich atrakcyjnych, bo to już dzisiaj widać, że tak będzie.
A panie prezesie, skoro mówimy o rynku wynajmu, o tym, że chcielibyśmy, żeby on był normalniejszy, bardziej dostępny, pojawia się też czasami takie hasło podatek od niezamieszkałego mieszkania. Ten podatek miałby mobilizować posiadaczy, czasami na przykład fundusze inwestycyjne, do tego, żeby te mieszkania skierować na rynek wynajmu. Z pana punktu widzenia, z punktu widzenia mechanizmów, które rządzą rynkiem w Polsce, taki podatek od niewynajętego mieszkania, niezamieszkałego mieszkania miałby sens, czy nie przyniósłby efektu?
Znaczy, myślę, że nie dorośliśmy jeszcze ekonomicznie do takiego podatku. Dużo większym problemem jest raczej to, żeby wyhamować wykupywanie mieszkań przez fundusze, bo to one tworzą tą sytuację, o której mówi pan redaktor. Ten problem to nie jest tylko problem Polski, bo z takim problemem zetknęli się chociażby Niemcy niedawno w Berlinie. Samorząd i rząd ograniczył prawo zakupu nieruchomości przez fundusze.
Tam, przepraszam, wpadnę w słowo, tam było całe referendum związane ze sposobem gospodarowania nieruchomościami,
Tak, i ten problem u nas się zaczyna pojawiać, dlatego że jeżeli mówimy dzisiaj, że za pierwszy kwartał, na koniec pierwszego kwartału tego roku deweloperzy mieli sprzedanych 80% mieszkań w roku 2022, a 60% w 2023, to nie oznacza bynajmniej, że to kupili inwestorzy indywidualni, to kupiły po prostu fundusze. I za chwilę się pojawi ten problem, o którym pan redaktor mówi, i pewnie trzeba będzie go formalnie ograniczyć i to jest rola oczywiście ustawodawcy, żeby takie prawo wprowadzić, które by to ograniczało możliwość zakupowania mieszkań, które potem leżą, mówiąc tak nieładnie, odłogiem.
które są formą zamrożenia kapitału, no i jakiegoś próby przeczekania inflacji. I panie prezesie, już na koniec, gdybyśmy doprowadzili do takiej sytuacji, że zmieniają się przepisy dotyczące spółdzielczości, że rozwijają się te społeczne inicjatywy mieszkaniowe, jak pan sądzi, w jakiej perspektywie rynek najmu w Polsce udałoby się uzdrowić, doprowadzić do sytuacji, że no za przeciętne miesięczne wynagrodzenie jednak można coś dla siebie znaleźć, a rodzina z dwójką pracujących może znaleźć coś przyzwoitego? To jest kwestia 2 lat, 5 lat, dekady.
No, dzisiaj to na pewno nikt odpowiedzialnie nie odpowie na to pytanie przy tym stanie inflacji i wojnie na Ukrainie. Myślę, że to jest zadanie nie tylko dla rynku nieruchomości, ale przede wszystkim dla całego państwa. I taki też kierunek jest, ażeby te zarobki jednak się zwiększały. Ja chciałbym zwrócić uwagę, że nie sztuką jest zwalczanie inflacji kosztem obywateli, a jednak bezrobocie nie rośnie mimo tej inflacji. To jest bardzo ważny czynnik społeczny. Ja myślę, że ten czynnik społeczny jest tutaj najistotniejszy w tym mówieniu o również i wynajmie mieszkań, czy w ogóle o rynku mieszkaniowym. To on jest tutaj kluczowy, żeby te mieszkania były dla ludzi. Dzisiaj rynek jest oczywiście ciągle bardzo mocno nienasycony. Mówimy o braku około 2 milionów mieszkań na rynku, tak żeby on był nasycony, więc jeszcze daleka droga przed nami. Premier mówi, że dobrze by było budować 400 tysięcy mieszkań. Na razie budujemy połowę tego, więc taka to mniej więcej jest perspektywa. Ale z drugiej strony też musimy pamiętać o ludziach, którzy są właśnie w tej trudnej sytuacji, tych, o których mówimy, że nie stać ich na mieszkania hipoteczne, na to, żeby wziąć kredyt w banku i to dla nich możemy te mieszkania dedykować. To jest również program, który przeciwdziała depopulacji, bo on jest głównie skierowany do gmin mniejszych i średnich, które mają z tym problem. Ja znam wiele gmin, które mają budżety na poziomie 10 milionów, więc one nie mają żadnej spółki komunalnej, a co dopiero mówić o spółce budującej mieszkania, więc dla nich taki program, w którym oni dostają od rządu, od nas 3 miliony na objęcie udziału w takiej spółce i budowanie razem z nami takiego mieszkania, gdzie on potrzebuje wójt, pielęgniarki, weterynarza, lekarza, nauczycielki. To są takie podstawowe rzeczy i tych mieszkań potrzebuje kilkanaście, kilkadziesiąt raptem. To nie są jakieś gigantyczne inwestycje. Żaden deweloper tam nie przyjdzie. Jeżeli my jako państwo w to nie wejdziemy, to te mniejsze ośrodki będą się wyludniać i będą skazane na bycie Polską B, a tego chcielibyśmy uniknąć.
No i dlatego trzeba tam przynajmniej spróbować zapewnić w miarę dobre warunki mieszkaniowe. O czym rozmawiałem z panem Arkadiuszem Urbanem z Krajowego Zasobu Nieruchomości. Bardzo dziękuję za uwagę. Artur Kiełbasiński.
Dziękuję bardzo.